W sobotę 4 kwietnia bieżącego roku o godzinie 17 na hali sportowej przy ulicy Wschowskiej rozegrano mecz piłki ręcznej pomiędzy zespołami KPR Wolsztyniak i KS Wisła Puławy. Goście wystąpili w czerwono-niebieskich strojach, a nasza drużyna zagrała w biało-granatowych barwach. Wszyscy przybyli na mecz zdawali sobie sprawę, że zespół gości, zajmujący trzecie miejsce w tabeli drugiej ligi wraz z reprezentantem kraju Grzegorzem Gowinem, będzie bardzo wymagającym przeciwnikiem. Pierwsza połowa meczu upłynęła pod znakiem wyrównanej walki obu zespołów. Żadna z drużyn nie mogła wypracować kilkubramkowej przewagi. Wspaniała postawa Zbyszka Stachowiaka pozwoliła na nawiązanie równorzędnej walki z byłym pierwszoligowcem. Na przerwę zawodnicy schodzili przy stanie 3
Do 14 lat.
zespołu gości. Druga połowa do 46 minuty, gdzie na tablicy widniał remis 21-21, była również wyrównanym i zaciętym widowiskiem. Niestety, ostatnie 15 minut należało do zespołu gości, który pokazał, że jest bardzo dojrzałą i doświadczoną drużyną. W 51 minucie przegrywaliśmy 26-22, w 55 minucie było 29-25, a mecz ostatecznie zakończył się wynikiem 34-29 na korzyść zespołu gości. Mimo wspaniałej gry w drugiej połowie Czarka Sokołowskiego, który zdobył aż 7 bramek, okazaliśmy się zbyt słabą drużyną dla ekipy z Puław. Bramki dla naszego zespołu zdobyli Sokołowski 8, Młynkowiak i Piosik po 6, Marciniak 4, Maryński i Hanysz po 2 oraz Radziszewski 1. Najwięcej bramek dla Wisły zdobył Gowin, bo aż 10.